A babcia powtarzała: Sabuś, uważaj na siebie, bo coś sobie zrobisz. No i miała rację. Z Ewangelii według świętego Łukasza. W tych dniach Maryja wybrała się w drogę i spiesząc się poszła w górskie okolice do pewnego miasta judzkiego. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, podskoczyło dziecko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. I zawołała donośnym głosem: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego łona. Czemu zawdzięczam to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Gdy tylko usłyszałam Twoje pozdrowienie, podskoczyło z radości dziecko w moim łonie. Szczęśliwa jest ta, która uwierzyła, że wypełnią się słowa powiedziane jej przez Pana. Wtedy Maryja powiedziała: Wielbi Pana moja dusza i mój duch rozradował się w Bogu moim Zbawicielu, bo spojrzał na uniżenie swojej służebnicy. Odtąd wszystkie pokolenia będą mnie nazywać szczęśliwą, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Święte jest Jego imię, Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie dla tych, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył zarozumiałych pyszałków, panujących usunął z tronów, a wywyższył poniżonych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, kierując się swoim miłosierdziem, jak to obiecał naszym przodkom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u niej około 3 miesięcy, a potem wróciła do domu. Babcia miała rację, one zawsze mają rację. Gdy byłem małym dzieckiem, to moja babcia zawsze mi mówiła, żebym na siebie uważał, a ja byłem dzieckiem, które bardzo lubiło się ruszać i na podwórku mieliśmy trzepak. I ja jako mały chłopiec często na ten trzepak wskakiwałem, robiłem fikołki do przodu, do tyłu, przeróżne jakieś konkurencje mieliśmy też na podwórku, żeby jak najwięcej ich potrafić. I gdzieś to z tyłu głowy miałem i teraz jako dorosły człowiek również czasami do tego wracam. No ale nie zawsze. Mam samochód, jak to z samochodami, z takimi rzeczami, czasami coś przestaje działać, więc oddałem ten samochód do mechanika u siebie w Zawierciu. Jednocześnie zrobiłem to przed swoimi lekcjami w szkole. Miałem taki plan, bardzo myślałem, że mądry, bardzo dobrze przemyślanym, że pojadę na tę godzinę do mechanika, zostawię tam auto, on tam zrobi co trzeba, a ja w tym czasie wezmę hulajnogę elektryczną, taką miejską, żeby dojechać na lekcję i mieć jeszcze taki zapas 5-10 minut. Wszystko przebiegało zgodnie z planem. Auto odstawione, idę jakieś tam 200 metrów, widzę hulajnogę w oddali, loguję się, wszystko działa, już mam odpalić, już mam ruszać i nagle nie mam pojęcia, co się stało. Jedyne, co pamiętam, to to, że leżałem na ziemi i strasznie bolała mnie noga. Gdy podniosłem ją, w sumie ja się podniosłem i zobaczyłem, jak ona wygląda, to po prostu była taka jedna wielka spuchnięta kulka w okolicy stawu skokowego. Do dzisiaj nie wiem, jak to zrobiłem, na pewno przez nieuwagę. Jeszcze hulajnogą nie ruszyłem, a już prawie połamałem sobie nogę. I wtedy był taki trudny moment, w którym ja leżę na ziemi, nie jestem w stanie wstać, wiem, że zaraz mam lekcję i co najgorsze, nie za bardzo wiem, kogo mam poprosić o pomoc. Jakoś nie było wtedy dużo ludzi wokół mnie. Też, no wiadomo, każdy ma swoje życie, swoje sprawy, ja też nie chciałem być problemem. Zadzwoniłem chyba wtedy do księdza proboszcza, którego wtedy nie było w Zawierciu. No i wtedy z pomocą przyszedł mi pan Henryk. Pan Henryk, naprawdę dobry, wspaniały człowiek, który zostawił wszystko, wsiadł w samochód i przyjechał po mnie. Nie dość, że po mnie przyjechał, pomógł mi wstać, zabrać się do tego auta, zawiózł mnie jeszcze na SOR, do szpitala, żeby można było ogarnąć potem gips i te sprawy. Ostatecznie udało się z tego jakoś wyjść po tygodniach. A to, co ze mną zostało, to dwie rzeczy. Po pierwsze, lekcja, żeby jeszcze więcej uwagi przykładać do tego, co robię, gdy jeżdżę chociażby tą hulajnogą. Ale drugi bardzo piękny obraz człowieka, który bez chwili zastanowienia, bez cienia wątpliwości wstaje, rzuca wszystko i jedzie im pomóc. Wiecie, rzeczywistość pomocy jest w naszym życiu bardzo ważna, bo ona tak naprawdę mówi o naszym człowieczeństwie. I gdy zaglądamy do dzisiejszego fragmentu Ewangelii, znamy scenę, która jest oczywista dla nas. Znamy ją bardzo dobrze, scena zwiastowania Maryi, scena tego, jak Maryja, gdy się tylko dowiedziała, że jest mamą Pana Jezusa, dowiedziała się także, że jej krewna Elżbieta jest już w trzecim miesiącu ciąży. Co robi Maryja? Zobaczcie, mamy młodą dziewczynę, która w tym momencie dowiedziała się, że będzie matką Boga. My nie mówimy o jakiejś takiej standardowej sytuacji, powiedzmy, że wiecie, w radości oczekujemy na dziecko, dowiadujemy się, że jesteśmy w ciąży i się cieszymy. Młoda, nastoletnia dziewczyna dowiaduje się, że będzie matką Boga. I w tym zwiastowaniu, w tej wiadomości od Archanioła Gabriela, ona dowiaduje się, że oprócz tego, że ona będzie matką Jezusa, to jeszcze jest jej krewna Elżbieta, starsza pani, starsza babcia, która jest w trzecim miesiącu ciąży. Co robi Maryja?
Rzuca wszystko i w drogę. Z Nazaretu do Ain Karem i rusza w tę długą drogę, która się ciągnie, ona trwa. To nie jest tak, że wsiądzie w auto, pojedzie czy na rower. Ona idzie na nogach, może w towarzystwie osiołka i to trwa, i to się ciągnie. I potem, jak czytamy na końcu w Ewangelii, słyszeliście, ile ona tam została? 3 miesiące. A w którym była miesiącu ciąży? W 6. To znaczy do samego rozwiązania, nie to, że przyjdę, pomogę, pokażę się, odhaczę. Do samego momentu rozwiązania ona była przy niej. I to nie było tylko takie towarzyskie pobycie ze swoją ciotką, krewną, tylko ona z pewnością cały czas tam pracowała, pomagała, troszczyła się jak tylko mogła. To jest piękne. To jest przepiękny obraz z Ewangelii i jednocześnie pytanie dla ciebie. Każde pytanie do was kieruję też do siebie, ale dla ciebie, drogi widzu, żebyś spojrzał na to tak bardzo indywidualnie. Pomyśl sobie teraz o sytuacji, w której ktoś ostatnio prosił ciebie o pomoc. Czy masz w swoim życiu takie wspomnienie, może to było dzisiaj, może w ostatnich dniach, może ktoś prosił ciebie o jakąś pomoc. Co było dalej? Jaka była twoja odpowiedź? To jest pierwsza sprawa. Jaka była twoja odpowiedź na prośbę o pomoc? I druga, równie ważna. Jak podjąłeś tę decyzję? Czy to było tak? O matko i córko, dobra, pomogę ci, ale ty liczę, że kiedyś mi też. Czy to było może, jejciu, strasznie się nie chce, znowu mam tobie pomagać, ale dobrze pójdę. A może było jasne, jak tylko potrzebujesz, to jestem dla ciebie. Wiecie, to jak my pomagamy, to co towarzyszy temu wokół, to też jest ważne. Pomódlmy się teraz o to, byśmy potrafili widzieć człowieka, byśmy potrafili ufać Panu Bogu, który chce nas prowadzić do ludzi, którzy potrzebują naszej pomocy. Zapraszam Was do wspólnej modlitwy. Żeby pomóc, trzeba samemu czuć się zaopiekowanym. Trzeba mieć doświadczenie tego, że w tej pomocy nie jestem sam, że jest Pan Bóg, który jest większy od problemów moich i tej osoby, która potrzebuje pomocy. Więc teraz niech ta modlitwa będzie właśnie w tej intencji, o to, byśmy potrafili bezgranicznie ufać Bogu, byśmy mieli taką wiarę, która prowadzi nas do Bożego miłosierdzia i byśmy potrafili służyć tym, których Pan Bóg stawia na naszej drodze. Panie, prosimy o bezgraniczną ufność i wiarę w Twoje miłosierdzie. Prosimy o odwagę w przyjmowaniu krzyży i cierpień, które przynoszą ogromne dobro naszej duszy i całemu Kościołowi. Pomóż nam kochać Ciebie sercem czystym i skruszonym oraz uniżać się pod Twoim krzyżem, gdy wspinamy się na górę świętości, niosąc nasz własny krzyż, który prowadzi do chwały niebieskiej. Obyśmy z wielką wiarą i miłością przyjmowali Cię w Komunii Świętej i pozwalali Ci działać w nas, jak Ty sam tego pragniesz, dla Twojej większej chwały, dla naszego wzrostu.
O Jezu, najczcigodniejsze serce i wieczne źródło Bożej miłości, niech nasza modlitwa zostanie wysłuchana przed boskim majestatem Twojego Ojca Niebieskiego. Amen.